Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić spaghetti alio e olio. To jest łatwiejsze niż zrobienie naszej wodzionki. Chcecie się zrobić wodzionka? Link wam do wodzionki wkleję na koniec filmu. A teraz idziemy do kuchni. A do naszego ekspresowego dania będziemy potrzebować zieloną pietruszka, chili, oczywiście czochol, o trochę oliwy z oliwek, pieprz i sól. No i oczywiście, jak robimy spaghetti, spaghetti. Z warzyw kroimy teraz włosko fana. Woda solimy. Musimy ją teraz zagotować. Skręcamy spaghetti jak bierki, puszczamy. Gorąco woda teraz sama je wciągnie. Na tyglik wlewamy oliwa z oliwek. Przy tym daniu oliwy szparować nie musicie, bo tu oliwa oczywiście będzie składnikiem naszej zołzy. Możemy odpolić teraz palnik. Na jeszcze zimno albo letnią oliwa wciepujemy teraz czochol. Musicie go fest pilnować, co by nam się nie przysmażył, nie zrobił się czarny i gorzki, niedobry. Pietruszka zielono i oczywiście chili. Tego nie trzeba smakować, już widać Włochy na talerzu. Jak na patelni wszystko nam zacznie pyrkać, możecie zmniejszyć teraz ogień, żeby jak najdłużej z czosnku, pietruszki i chili wyciągnąć jak najwięcej smaku. Możemy już na początku dodać troszkę soli. Cały czas mieszamy warzywka i na malutkim ogniu czekamy, aż oddadzą nam jak najwięcej smaku. Dajcie pozór, co by spaghetti było bardzo al dente, bo powinno się dogotować jeszcze na patelni i naciągnąć jak najwięcej smaku z naszych warzyw, albo raczej przypraw. Razem z tą wodą wciepujemy teraz spaghetti na patelnię. Możecie nawet dolać troszkę więcej wody niż na filmie pokazane. Będzie tego sosu troszkę więcej. Oczywiście zaś dźwigamy teraz temperatura do góry.
Mieszamy teraz spaghetti, aż nasze nudle będą tak miękkie i będą nadawać się do jedzenia. W międzyczasie możemy troszkę popieprzyć. Jak tego sosu macie za mało, możecie dolać wody z gotowania makaronu. Nie ma problemu. Każdy niech se to zrobi według własnego gustu, ile tam tej sozy chce mieć. I wiecie, co wam powiem? Danie jest gotowe. Możemy rychtować talerz i życzę wam smacznego. Jak wam się podobał taki włoski klasyk, zróbcie se go w doma. Ja was proszę o palec w górę, o subskrypcję mojego kanału. Dzielcie się linkami z mojego kanału. Ja was pozdrawiam, życzę dużo zdrowia i do następnego razu.